Dla mnie, jako dla osobowości, świat nie jest iluzją. Ten świat, to życie jest namacalne i namacalnie boli, i namacalnie cieszy. Więc trudno mówić, że jest to iluzja dla człowieka, który żyje w tym świecie. Natomiast rozpoznanie tego, czym jest ten świat, czym jest człowiek, jaki jest sens istnienia człowieka, no, daje takie poczucie przejrzenia na oczy, czyli rozwiania wielu iluzji, którymi żyłam do tej pory, tak? Ale tak jak mówię, iluzja jest dla tego boskiego w nas. Natomiast dla człowiek osobowości jest zrodzony z tego świata, żyje w tym świecie, dla niego to jest jego realność.